Hej, cześć, witajcie! Tak do końca nie wiem, która jest godzina. Mam nadzieję, że już jest godzina dwunasta, bo jak włączam live'a, to, <clears throat> to za bardzo nie widzę, która jest godzina. I zaczekam chwilkę, może ktoś się pojawi. Słuchajcie, więc po pierwsze tak, jeżeli ktoś mnie nie zna, to nazywam się Iwona Grochowska i jestem Life Transformational Coachem, czyli takim trenerem zmiany, trenerem życiowym. Pomagam ludziom przejść przez różnego rodzaju zmiany w ich życiu, mniejsze, większe, na poziomie zawodowym, na poziomie osobistym, na, na poziomie prywatnym, tak żeby mogli pełną piersią cieszyć się z, z radości tego życia i z tego, co, co życie może przynieść. Natomiast dzisiaj zaprosiłam Was tutaj do... Tak, mam tutaj kartkę, która powiewa, żeby nie zapomnieć, co, co chciałam Wam powiedzieć. Więc dzisiaj zaprosiłam Was tutaj, żeby porozmawiać trochę o, o tym, jaka jest różnica pomiędzy tym, jak działamy z poziomu głowy i jak działamy z poziomu serca i co to tak naprawdę zmienia w naszym życiu, i jakie są tego efekty. A dlaczego chciałam akurat o tym Wam opowiedzieć? Ponieważ jakiś czas temu zdałam sobie sprawę z tego, jak bardzo całe moje życie to była taka właśnie nieustanna walka pomiędzy, pomiędzy moją głową, a pomiędzy moim sercem. Jak decyzje, które podejmowałam, były podejmowane czy to bardziej z, z, ze strony głowy, czy to bardziej ze strony serca i jaki to miało wpływ. I, yy, no i oczywiście, że tak powiem, jaki jest, jaki jest mój wybór i co tak naprawdę <laughs> jest najcenniejsze i, i najlepsze dla nas. Więc e, przede wszystkim chciałam Cię zapytać, jak tutaj jesteś, e, czy zdarza Ci się, że mm, toczysz taką wewnętrzną walkę pomiędzy swoją głową, a pomiędzy swoim sercem i kto wtedy wygrywa. Więc y, odpowiedź na jedno pytanie na pewno znam, ponieważ wszyscy y, się przez cały czas spotykamy z takimi sytuacjami codziennie. I ja to widzę w ten sposób, że y, tak obrazowo, jakbym miała o tym opowiedzieć, ja to widzę w ten sposób, że, że mam takie dwie małe postacie, które siedzą jedna na moim jednym ramieniu, druga na moim drugim ramieniu i po jednej stronie mam, wow, ula, i po jednej stronie mam e, takiego diabełka, tylko że to jest taki, taki poukładany diabełek, taki diabełek, który ma wszystko zaplanowane, który ma wszystko pod kontrolą, który ma lekką spinę, więc taki to jest tutaj po, po jednej stronie. Natomiast po drugiej stronie mam takiego aniołka, który jest w ogóle wyluzowany, radosny, szczęśliwy, I w ogóle zadowolony z życia, z tego, co się wydarza, bez względu na to, jak się wydarza i co się wydarza. Ciekawa jestem, jak to jest u Was. Natomiast tak już na poważnie, to kiedy działamy, kiedy działamy z poziomu głowy, kiedy działasz z poziomu głowy, to jest Twoje racjonalne myślenie, to jest Twoje planowanie, to są Twoje strategie, to jest Twoje budżetowanie, to są Twoje cyferki, to jest Twoje zarządzanie i to wszystko jest oczywiście super, jak najbardziej, ponieważ to jest częścią naszego życia i bardzo często działamy z takiego poziomu w naszej pracy, więc to jest naszą codziennością. I to nie chodzi o to, żeby się nagle tego pozbyć, tylko żeby traktować te elementy jako elementy, które są naszymi narzędziami, które nam pomagają w osiągnięciu czegoś. I to dokładnie tak jest, że głowa pomaga Ci codziennie w tym, żeby coś zrobić, tak? Żeby, żeby coś osiągnąć. Nie zmienia to faktu, że jest to taka przestrzeń, że jest to takie miejsce, w którym bardzo często na tym takim racjonalnym poziomie, w tym planowaniu, w tym zarządzaniu, jakkolwiek by to nazwać, jest to takie miejsce, w którym są wygrywający i w, którzy, w którym są przegrywający. Jest to takie miejsce, w którym jeżeli wygrywasz, to bardzo często ktoś inny przegrywa. I jeżeli ktoś inny wygra, to wtedy ty przegrywasz. Jest to takie miejsce, w którym nieustannie porównujesz się do kogoś innego, więc ponieważ się porównujesz, to, to możesz być albo lepszy, albo gorszy. <laughs> Jakby nie ma, nie ma innego wyjścia. I ciekawa jestem, jak bardzo się odnajdujesz w tym, o czym opowiadam. I oczywiście to jest tak, że każdy z nas, tak jak powiedziałam, ma w sobie taką przestrzeń. Ma jej po prostu trochę więcej lub trochę mniej. Ja natomiast chciałabym zaprosić Cię do takiej przestrzeni, do takiego świata, w którym nie ma rywalizacji, nie ma potrzeby porównywania, nie ma potrzeby porównywania się z kimkolwiek, ponieważ tak naprawdę to jest takie miejsce, cześć Ania, <laughs> ponieważ to jest takie miejsce, w którym wszyscy wygrywają i w którym każdy zawsze wybe-, wygrywa, więc nie, nie ma takiej potrzeby, żeby na przykład wow, cześć Joasia, <laughs> nie, więc nie ma takiej potrzeby, żeby porównywać się do kogokolwiek, żeby udowadniać komukolwiek naszą wartość, ponieważ wartością w samą w sobie jest to, że po prostu istniejemy, że jesteśmy i, i nie ma takiego, takiej potrzeby, żeby, żeby ktoś był lepszy albo żeby ktoś był gorszy. I to miejsce, i to właśnie miejsce jest takim miejscem, w którym naszym przewodnikiem staje się nasze, staje się nasze serce. Więc jest to, jest to taka przestrzeń, w którym stres i frustracje, które są wywołane właśnie takim porównywaniem, takim wygrywaniem lub przegrywaniem, Kiedy ten stres i ta frustracja są zamienione, są jakby przekształcone w, <laughs> są przekształcone w takie poczucie twojego wewnętrznego spełnienia, w takie poczucie, że po prostu wszystko jest okej, bez względu na to, co się dzieje. A na poziomie nawet takim fizycznym, kiedy, kiedy po prostu robisz coś w zgodzie ze swoim sercem, to czujesz tutaj po prostu na poziomie serca takie ciepło, tako, taką lekką wibrację i wtedy wiesz, że to jest właśnie to. I kiedy to ci jest potrzebne? Więc na pewno jest ci potrzebna taka świadomość w momentach, kiedy dokonujesz jakichś wyborów, w momentach, kiedy e, e, tak naprawdę decydujesz, czy przebywanie na przykład z jakąś osobą jest dla ciebie okej, jest to zgodne z tobą, z tym, jak się czujesz, czy wybieranie jakiejś sytuacji w twoim życiu jest to też z tego poziomu serca, czy jest to z poziomu myślenia, że na przykład coś powinieneś zrobić, że ci się wydaje, że tak powinno być, kiedy za dużo analizujesz, to wtedy bardzo często jest taka sytuacja, że to nie będzie tak naprawdę z poziomu twojego serca. I bardzo ważna, bardzo ważne również, również takie, taka świadomość jest w chwili, kiedy właśnie coś się zmienia w twoim życiu, jest w chwili, kiedy będziesz musiała czy musiał podjąć jakąś decyzję, e, która na przykład zaważy na twoim życiu. E, I byłoby dobrze, żeby ta decyzja była z poziomu serca, ponieważ twoje serce najlepiej wie to, co będzie dla ciebie najlepsze. I znam, znam bardzo wielu ludzi, którzy na przykład um, są w tym świecie rywalizacji, są w, są w tym świecie wygranych i przegranych na co dzień, chodzą do pracy, chodzą do pracy, bo muszą, zmuszają się do tego, bo im się wydaje, że muszą. Natomiast co by było, gdyby tak naprawdę była taka możliwość, żeby nasza praca, żeby, żeby to, co robimy, mogło, żeby po prostu było naszą pasją, żeby pytanie, yy, czy dzisiaj pracujesz, było takim trochę dziwnym pytaniem, bo za bardzo <laughs> nie, nie wiesz, jak masz na nie odpowiedzieć, ponieważ w efekcie ja w tym momencie <laughs> pracuję, natomiast jest to coś, co uwielbiam robić, coś, co w pewnego dnia wybrałam i trudno to nazwać pracą, nawet patrząc tutaj na, na okoliczności przyrody, <laughs> które, które, które tutaj mam wokół siebie. Więc, um, więc kiedy dokonujesz, kiedy dokonujesz tych wyborów, chodzi o to, żebyś wykonywał, żebyś wykonywała te, te wybory właśnie z poziomu serca, ponieważ ono najlepiej, najlepiej wie to, co będzie dla ciebie, to, co będzie dla ciebie najlepsze. E, więc e, miałabym taką propozycję, żeby w tym tygodniu na przykład, żebyś, e, żebyście zwrócili uwagę na to, w jaki sposób wybieracie różne sytuacje w, w waszym życiu, w jaki sposób um, wybieracie to, co chcecie robić.
W jaki sposób wybieracie ludzi, z którymi na przykład chcecie i lubicie przebywać? Czy to jest bardziej na przykład na zasadzie, okej, wszyscy znajomi gdzieś tam idą, to mm, no okej, to ja też powinnam tam iść. Czy rzeczywiście to czujesz z poziomu serca, czy masz na to ochotę i czy rzeczywiście też chcesz gdzieś z nimi pójść, co jest <laughs> oczywiście wtedy, wtedy jeszcze większa przyjemność dla ciebie. I takim, myślę, że bardzo dobrym przykładem moich wyborów z poziomu głowy i z poziomu serca jest, jeżeli, jeżeli dostaliście mój mailing, to jest na przykład wybór mojej, to jest wybór mojej szkoły coachingowej, gdzie jedna szkoła została wybrana <laughs> jakiś czas temu yy, przez moją głowę z poziomu rozsądku, z poziomu takiego poczucia bezpieczeństwa, że to będzie coś, co znam, ponieważ była to renomowana polska szkoła. Natomiast kiedy już tą szkołę wybrałam, to coś mnie tknęło w środku, w moim sercu, coś mnie tknęło i powiedziałam, mm, to, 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 to nie będzie to. I wtedy moje serce pokierowało mnie w kierunku drugiej szkoły, y, którą znalazłam i którą też skończyłam. I dzisiaj, no możecie się domyślać tak naprawdę, gdzie, tak, gdzie się więcej nauczyłam. Więc w tej szkole wybranej przez głowę nauczyłam się takiego racjonalnego myślenia, takiego coachingu bardzo racjonalnego, który też istnieje oczywiście, natomiast nie jest to coś, co mnie jakoś specjalnie interesuje. I e, większość rzeczy, które dzisiaj wiem i które Wam przekazuję i to wszystko, co się wydarza w moim życiu, jest wynikiem tego mojego wyboru, które zostało e, zrobione przez moje serce. I drugi przykład, taki z życia wzięty. Oczywiście e, to, gdzie dzisiaj jestem i, i miejsce, z którego do Was robię <laughs> dzisiaj to nagranie, jest wybrane przez moje serce. Natomiast to, że musiałam ten czas sobie zorganizować, że jest ta godzina dwunasta i ja odpalam, ja odpalam live'a, to, że zastanawiałam się nad tym, o tym, znaczy się o czym chciałabym Wam opowiedzieć i musiałam to wszystko sobie jakoś zorganizować, zaplanować i tak dalej. To była moja głowa, więc, więc ona oczywiście jak najbardziej się w różnych sytuacjach przydarza. I ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, um, czyli jak znaleźć w ogóle tą drogę do swojego serca, no bo to nie jest takie, okej, od tego momentu będę słuchała swojego serca. Oczywiście można włączyć taką swoją uważność w tym kierunku. Natomiast e, ta droga może być taką drogą, którą po prostu wykonujesz ze swoim life coachem. I to mogę być ja, to może być ktokolwiek inny. Natomiast e, Jest ważne to, że mówię tutaj o life coachingu, a nie o tam właśnie takim bardzo często znanym i odbieranym coach, coachingu biznesowym, ponieważ jest to coaching, który cię <laughs> uczy takiego racjonalnego myślenia, dbając o Twoje wartości, pracując trochę na Twoich przekonaniach. Natomiast jeżeli chcesz znaleźć drogę do swojego serca, no to będzie bardziej ten life coaching i jedyna moja sugestia, jaką mam tutaj w tym miejscu, to jest to, że jak będziesz wybierał, jak będziesz wybierała osobę, z którą po prostu będziesz chciała pracować, to wybierz tą osobę yy, tak, żeby ta osoba mówiła do ciebie z poziomu serca, a nie wybieraj tej osoby na zasadzie, nie wiem, najładniejszej <laughs> strony internetowej, yy, ceny czy czegokolwiek innego. Tylko posłuchaj głosu swojego serca, co ono ci odpowiada, co ono ci podpowiada i czy to będzie właściwa osoba do tego, żeby ci towarzyszyła w odkryciu tego miejsca w tobie. No widzę, że mamy tutaj dwie e, osoby, które są do końca ze mną, Ania i chyba Joasia, z tego co widzę, Asia. E, macie jakieś pytania, to Wam odpowiem <laughs> na te pytania. E, natomiast jeżeli pytań nie macie, to po prostu pozdrawiam Was serdecznie. <laughs> Ja też wysyłam całusy. I do zobaczenia w przyszły poniedziałek o godzinie dwunastej, dokładnie tutaj, może nie w tym miejscu, gdzie jestem, tylko w jakimś innym. Ściskam Was mocno i e, tak, idźcie za głosem swojego serca. Pa, pa, dzięki.